Okej, aha. Ja czemu jestem z przodu, tak?
Czyli water level zostaje ten, który był 39,5.
Tak,
Dobra, okej.
Dobra, zostawiam na
Tak.
39,5, bo wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że jak będziecie chcieli szybko się cofnąć, to później będziecie się bawili z tym, żeby
1.7. Ustawiam się za tobą.
Ja na końcu jak dziadek.
ten, nie? No, ustawić znowu zapory.
Jak to przystało na dziadka.
1.7, 1.7.
Ja mam 1.5.8, zobaczymy, co wyjdzie.
Rozpoczynam nagrywanie. Jest fajnie, a nie, a nie.
A nie, a nie?
Dobra. Gotowi?
<laughs> Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie.
No, jo.
Halo, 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 halo.
<laughs> Bez takich, halo, halo. No, dobra, czy wszyscy gotowi są? Ja się pytam tutaj ładnie.
I'm ready, bro. Let's go.
Tak, dobra, uwaga.
Ja już jadę.
Jeszcze migam światłami.
3, 4. Dobra, lecimy, go, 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 powódź na nowej mapie. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Reniskie.
Jazda w końcu się zaczyna. A...
Ja cię kręcę.
Siemanko!
Hello!
Nie wiem, jaki daliście sobie ten water level.
O Jezu, ta woda leci.
Ogólnie kwestia wygląda
1.5.8.
1.7, ale się odbija od na barierki.
tak, że
Płynę z barierką.
wybraliśmy sobie samochody, każdy wybrał zero losowych, każdy wybrał, jaki chciał i musimy zrobić rekord, dojechać na
No moje auto już nie skręca.
Tatusiowóz!
Jest dziko.
sam szczyt jak najwyższym prędkością powodzi. Ja cię kręcę, właśnie się utopiłem.
O, rany.
Ja na razie mam 1.5.8, czyli tatusiowóz, ale jedziemy jeszcze.
Oh.
Ej, to auto w ogóle nie jedzie.
Dobra, ja ogólnie wziąłem 2,2, więc robię 2,1.
Ja już się też utopiłem.
Proszę bardzo, cyk.
O!
Wystartowałem, lecimy, go, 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 lecimy, lecimy.
Auto się Woda mnie! No to 1.5.8 mnie akurat dojechało, więc idealnie.
Pięknie. Poważnie?
Bo moje...
Mnie 1.7 dojechało tylko dlatego, że wywaliłem się w drzewo, ale to
1, 5, 8,
Ale ja też właśnie uszkodziłem sobie silnik ogólnie, wiesz, dlatego pewnie.
tak...
Jedź!
Dobra, teleportuję się.
Wow, wow! Okej, dobra, nieważne.
Paweł, weź już nie przesadzaj, co?
Ogólnie kwestia jest taka, że możemy się naprawiać, co nie?
No, możemy.
No, dokładnie.
Komu się chce.
No, ogólnie ciężko się, ale ciężko się
Ale komu by się chciało naprawiać?
Dobra, jadę na 1.8.
naprawić. Nie zdążysz się naprawić, jak jest, wiesz, water level tuż za tobą, nie?
<laughs>
Dobra, wykręcamy się.
Jak woda za tobą ciśnie.
Musisz dobrze górkę przejechać.
No jedź tym!
Dobra,
I najlepiej się nie rozwalić i
Serio, znowu się utopiłem.
próbujemy.
wtedy jest dobrze.
Dobra, okej.
Oj, ten się topi.
Ja cię kręcę.
Paweł, widzę, nie radzi sobie Paweł
Dobra, daję 2-0. Daję
Bo ty w
w ogóle.
2-0.
ogóle fałszywie zaczynasz, nie?
Paweł sobie nie radzi w ogóle, nie?
Zamiast z dolnej granicy to z górnej i potem schodzisz jak.
1, 5, 8, 1, 8.
Nie, bo chodzi, no bo właśnie o to chodzi, żeby jak dać sobie najwyższą pompę.
Dobra, start.
Mamy tylko 15 minut na to, żeby to zrobić. Więc jak będziesz jechał od
Teraz to wymyśliłeś.
Dobra.
1-0, to w życiu nie zrobisz
<laughs> Teraz to
<laughs>
rekordu.
wymyśliłeś dopiero. Tego nie było wcześniej.
No jak to?
Ja jadę na 1.8, 1.8 jadę, gościu.
Umawialiśmy się półtorej godziny, a nie 15 minut.
Dobra. Co półtorej godziny? O czym ty tu nie mówisz?
Właśnie, półtorej godziny minimum.
Zrób...
Hamuj do zera.
O Jezu!
A co jest? Koło mi się...
Tutaj są jakieś polne drogi na ten, na skróty chyba, ale
Jedź!
Koło mi się psuje, koło mi się
boję się je
Dawaj, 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 dawaj,
psuje.
sprawdzać.
dawaj, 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 dawaj.
Dobra, ja spróbuję jeszcze raz. Jeszcze raz sobie robię na 2-0, bo...
Aha.
O, teraz moje auto trochę szybciej jedzie.
Nie, czekaj, bo sobie źle to zrobiłem.
Ale to auto ma problemy z prędkością ewidentnie.
3. Dobra.
O kurde, muszę
Oj, hamuj.
Jesteś
Dawaj szybko, szybko, szybko,
przycisnąć, bo
prędkością, czy nie jesteś prędkością?
szybko, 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 szybko.
woda mnie nadgania. O nie, nie da rady, nie da rady.
Właśnie problem jest taki, że ta woda mega ciśnie.
Ej, w tym samym miejscu mnie rozwaliło.
Jeszcze jak dobrze sobie ustawicie.
To chyba problem, co?
O kurde, o kurde, o kurde.
A ja mam w ogóle BMW, więc po prostu cisnę sobie bokiem, jak mogę.
O kurde, dobra, utonę.
Chociaż nie, może mam napęd na 4? W sumie nie zwróciłem uwagi nawet.
Lecimy z powrotem.
A tu znowu dosłownie jeden błąd i w tym momencie toniesz, nie?
I. Pyk.
Tak, jeden błąd i toniesz.
Siemaneczko.
Go, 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 go!
Lecimy, dawaj!
Jak blisko! Dobra, tu jest teraz...
Ja sobie dam na 1.9 chyba.
Ja na razie mam 1.8.2.
No.
Tak,
Dawaj!
1.8.2, no dobra.
mały mikro... Tak, 1.8.2 zrobiłem sobie.
Ja na 8, 1.8 coś tam dojechałem, ale popełniłem błąd. I niestety.
Stary, ja tu cisnę na 2.0.
No bo jesteś...
Ej, Skie, co ty robisz?
No, próbowałem, ale nie wyszło.
Utopiłem się!
<laughs> Próbowałem, ale nie wyszło.
Stary, nie zdążyłem zakrętu wziąć nawet.
No i 2-0 tam się wysławia się 2-0,
Dobra, 1.8.
Na 2.0?
2-0.
1.8, stary.
Czekaj, aż sobie ustawię zaraz 2.0, zobaczymy, jak to będzie w ogóle szło.
Nie, to jest masakra po prostu.
O i cisnę 1.9. Zastanawiam się, czy w pewnym momencie polną drogą nie podjechać.
Cześć, Paweł! <laughs>
Czemu ty pod prąd jedziesz, typie? Za koleś!
Nie, to nie było specjalnie wcale, to był przypadek, Paweł,
Dobra.
Ale serpentynki.
przepraszam, nie chciałem. Nie
Dobra, nie
Czemu ty w ogóle jedziesz na wstecznym?
chciałem.
patrzę na wodę, nie patrzę na wodę, po prostu jadę, po prostu jadę.
Dobra.
Nie, nie da się na 1.9 dojechać tego, na pewno nie.
Ja cię kręcę. Zależy, myślę, że od auta, wiesz, tak naprawdę. Kurczę, no bez jaj, no uszkodziłem sobie już tylne koło.
To ja musiałbym ustawić sobie 1
Uspokój się.
Ciach! Go, go, go!
Dlaczego tutaj mnie zawsze zaczyna rzucać?
5 8. 1 5
Co ja jestem?
Nie, to jest mega ciężkie, naprawdę.
8. Dawaj, idziemy. Dobra.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Zobaczmy na 1.6, może się uda.
Jest. Tu się nawet nie zdążysz naprawić, no i utonąłem.
No, dlatego to bezbłędnie trzeba powiedzieć. A najgorsze jest to, że tam w pewnym momencie tej trasy jest tunel, który idzie prosto płasko, <laughs> więc...
Co?
No poważnie. Więc lepiej sobie nadrobić troszeczkę.
Wracam na 1.8.
Dobra, ja cisnę na 1.8 w tym momencie.
Ojejku. Ja mam 1.6 właśnie. I woda mnie goni, woda mnie goni.
Dobra.
Początek jest profesjonalnie, tutaj przychodzę.
Dobra, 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 dobra. Go, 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 go.
Ja mam problem z tym zakrętem takim mocnym.
I odbijam się od barierki i profesjonalnie.
No ja ogólnie staram się już teraz na ręczny moje wchodzić w zakręty.
Co to znaczy na ręczny?
A! Szybko napraw
Uuuu.
Żebyś tam nie wyłamał.
się! No i wrzuć jedynkę, co za pała!
Ręcznego nie. No nie, no.
Dobra, zróbmy sobie 2-0.
Ja cię kręcę. Nie zdążyłem się naprawić i jeszcze ruszyć, to jest dobrze.
Dobra.
Teraz ogólnie jest pod górkę, więc...
Próba numer 10.
Jedziemy.
O, żeż ty.
Nie poddam się.
Silnik uszkodziłem?
Wywaliłem się na tej samej sośnie, co przedtem, co na początku.
Poważnie? Druga naprawa.
Niestety,
To o czymś świadczy, powiem ci szczerze, nie?
że muszę ją ściąć.
Tak.
Nie, słuchajcie, 1.8 to chyba nie przejdzie. 1.5 sobie daję. <laughs> Muszę...
O, Paweł, jak ty zjechałeś w dół z tą widzę szybkością.
Ale to ostro zbiłem. Ten, co rekordy robi, nie?
No mocno, nie? Mocno musiałem zjechać.
Ten, co mówi, nie, 2-0 minimum muszę zrobić, nie? Właśnie widać, jak 2-0 robisz.
No właśnie tak myślałem, ale ogólnie wiesz co, ten... No jest lipa po prostu straszna.
Nie no, naprawiasz i tracisz czas, tracisz czas.
Tak, bo to ten start jest później
Dobra.
Dobra, czekaj, tutaj przed tym, o.
wolny, nie? Bardzo.
Tak, tak, tak.
Dobra, naprawa 1.5 i startujemy, proszę bardzo. A to auto też ogólnie, którym jadę, po prostu totalnie nie
Nie, no dobra.
Koło mi odpadło, o nie!
skręca, nie?
A to moje też się skręca w ogóle, nie?
No to jest heca, to jest
O, dobra.
Moje ma problem.
heca.
Ciężko jest.
Moje ma problem ze skręcaniem. O nie, woda mnie goni.
Dobrze, że woda.
Dobra, jedź, jedź.
O. Czemu tam pod górę jedziesz, a nie asfaltem dalej, Ren?
Jedź, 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 jedź.
<laughs> Testuję swoje
Ren oszukuje!
Czemu ty oszukujesz?
możliwości tylko. Ja tego coś sprawdzam. A czy to nie jest droga?
Wydało się.
<laughs>
Czy to nie jest droga?
Wydało się.
Czy to nie jest droga?
Było mówione, trzymamy się asfaltu!
Ja tu patrzę, ten se pod górkę na przełaj ciśnie.
No dla mnie to jest asfalt.
<laughs>
No, ładnie, ładnie.
To jest dla mnie asfalt.
O nie!
To jest dla mnie... Teraz przez las w ogóle jadę.
Dobra.
Nawet nie wiem, gdzie jadę, nie?
No dlatego właśnie mamy trzymać się drogi asfaltowej, bo jeżeli chodzi o drogę
Dobra, jadę tutaj.
Dobra, 7.
szutrową, to
No.
Co?
niestety, ale
<laughs> Gdzie prowadzi w los?
nie wiadomo, gdzie prowadzi. Nie sprawdzałem. Wiem, że jednak gdzieś tam wygwizdowo.
No to ja już sprawdzam, stary. Jak będziesz chciał trochę grzybów, to ci nazbieram po drodze, no.
<laughs> Same prawdziwki znajdę. Dobra.
Jadę tam, gdzie wydaje się, że będę miał wyżej.
Ja jadę na 1-1 teraz, zobaczymy.
O.
Muszę sobie urozmaicić, bo co, tylko cały czas...
Co? Już 1-1?
Serio 1.1, ja ciągle 1.8.
Nie, na razie... Akurat tak mi przeskoczyło na 1-1.
Ja też na 1. Jak na 1.8? A, bo ten pojechał górą, no dlatego, no.
No cisnę na 1.8.
No bo on przecież ciśnie na przełaj, proszę
Okej, wyjechałem na asfalt.
No.
cię.
Ja się
Tak, to tak,
Ren po
nie dziwię.
bo pełną drogą jest szybciej, tak, tak.
prostu oszukuje, proszę cię. No jest pionowo w górę jedziesz, proszę cię,
Dobra, skończcie płakać.
No pionowo, no właśnie,
jakby.
O,
Proszę cię, taka robota z tobą w
oszukujesz, chłopie, co to ma
tunel,
ogóle, daj spokój.
być w ogóle.
o którym ktoś coś mówił.
Jakby napiszcie w ogóle hashtag Ren oszukuje i tyle, jakby no tutaj nie da się inaczej
Dobra. No.
Hashtag the one Ren is the best.
jakby tego. <laughs> Co?
<laughs> Co?
The one Ren moim ojcem, tak zróbcie.
No.
<laughs> Ren, I'm your
Co? No
Każdy by chciał mieć takiego
father.
nie wiem, to jakoś tak ten.
starego.
<laughs> Ren, I'm your father.
No właśnie.
Ogólnie stary, tylna kanapa mi się strasznie trzęsie w tym aucie, tak miota nią.
<laughs>
Nie wiem, o co chodzi jakoś.
Nie wiem, kogo ty tam wieziesz.
Za bardzo używana, ewidentnie.
Wieziesz kogoś, kogo tam nie chcesz wieźć.
No <laughs> chyba właśnie tylna kanapa była za bardzo używana.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Ale ta woda cały czas goni.
Ej, ładnie mi idzie, ładnie mi idzie.
A ja nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić.
Dobra, 1.5, ale to spróbujemy później 1.6, jak mi się uda.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że u Pawła ten wskaźnik od 1.6 jest zakryty kamerką, więc on pewnie ma 1,0 ustawiony i się w ogóle ciśnie, że ma 1.6 ustawione.
Tak, tak, on tam wszystko pozakrywał.
Jestem przekonany, że oszukuje tak samo. Pokaż swój wskaźnik.
A co, ty nie zakryłeś?
Pokaż swój wskaźnik.
No.
<laughs> Wow, wow, wow,
Jak dojadę, to ja wysunę i pokażę.
Ja mam pokazane, pod kamerką u mnie jest widoczne.
nie, wow.
Mam 1,1.
Kurczę, no rozbiłem się przez ciebie prawie.
Nie da się, ale byłem bardzo wysoko.
Dobra.
Oszukujesz.
Nie mam możliwości teraz tego zrobić, bo jestem w trakcie jazdy i ucieczki przed wodą.
Jak ja mam grać z oszustami? Ren kurde pod górkę na przełaj jeździ.
O, jest.
Paweł zmienia sobie wartości pewnie.
Dobra, jest tunel, jest tunel, jest tunel, pięknie.
<laughs>
Tylko trzeba uważać, bo tam ten tunel się nagle skończy, będzie babol.
Po prostu oszuści ze mną grają.
Pewnie zakręt jakiś jest.
Oszuści.
Nie wiem, o co ci chodzi. Ja bardzo dobrze pojechałem.
A!
Myślę, że nawet
Napraw się szybko!
O Jezus Maria.
sobie utrudniłem jazdą przez las.
No jedź, dawaj dwóje!
Ale czym utrudniłeś sobie?
Dobra, pięknie.
Czym?
Bo ta droga nie była taka lasowa.
Elegancko. O.
A, okej. No nie, to auto nie skręca!
Kurde.
Dobra, muszę naprawić znowu.
Gdzie ta woda jest? Okej, rośnie tam jeszcze.
O.
Ale na 1.0, na 1,1 za wolno to leci, tak faktycznie trzeba zwiększyć.
Nie, dobrze jest, dobrze jest. Ja myślę, że za naprawę też trzeba będzie liczyć jakieś punkty ujemne, nie?
Serio?
Tak, plus 15 minut.
Serio 1,1?
Plus 15 minut myślę, wiesz, trzeba liczyć na 1,1.
O, dobra, dobra.
Dobra, jadę stylu Rena.
No jedź, ziomuś!
Stylu Rena pod górkę!
Ja cię krę. Dobra, znowu lekko do góry, więc jest dobrze.
Widzisz, widzisz. A potem płacz i zgrzytanie zębów.
Czy ja dojadę? Czy mi się wydaje?
Nie dojedziesz, nie ma opcji.
Nie, czekaj, to jest tu. A tu jeszcze...
Jadę na 1,7.
Już chyba powoli szczyt widzę, szczytów.
1,8 byłem bardzo wysoko.
Szytu widzisz?
Ale nie dojechałeś? Okej.
Na 1.8?
Ło, tu jest woda już! Ja pierdzielę!
<laughs> Haha!
Stary, na milimetry zderzak mi podmyło lekko i jadę dalej, nie?
Ja byłem przed drugim tunelem? Nie wiem, gdzie byłem.
Ale na szczęście teraz jest mega, mega pionowo do góry.
Udało ci się jeszcze?
Obyś się utopił. Jak ty jedziesz na 1,0, to gościu, kurde.
Ja jedę na 1.5.
On ma 0,8 pewnie ustawiony, daj spokój, jakby...
<laughs> Nie, nie.
0. Powiedz to tej wodzie!
Na bank, na bank.
On tam w postprodukcji dodaje wodę po prostu, nie?
Chłopie, to jest jakiś masakrem.
Dokładnie, będzie jakieś efekty specjalne, CGI wjechało.
Żeby się CGI, tak, tak.
Dobra, jest, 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 jest! Jest domek! Jest domek!
Jakieś smoki.
Checkpoint! Pięknie! Moi drodzy, 1.5!
Tu nie ma checkpointów!
Proszę bardzo, wysunąłem od razu.
Tu nie ma checkpointów!
1.5, moi drodzy.
1,5 do pobicia, rozumiemy.
Więc myślę, że na 1.6 mogę spróbować.
Możesz spróbować na 2,2.
W sumie to jeszcze woda jeszcze nie dotarła.
O, ja mam tunel, dobra.
Teraz do mnie, w tym momencie do mnie woda dotarła, nie? Dobra, okej.
Ja
No to robimy w
Aaaa!
myślę, że Paweł oszukał.
takim razie 1. Dobra, spróbuję. 1.5 się udało. Robię w takim razie na 1 teraz 8.
O nie!
No
<laughs>
Zobaczymy, czy się uda.
ja lekko tutaj czegoś dotknę i od razu Glebiksa jest.
No, u mnie tak samo. Mi tu koła odpadają od razu.
No, dlatego trzeba mieć BMW.
Właśnie, to koło. Gdyby nie to koło, nie? Wszystko możesz się rozwalić, ale nie
Koła mi odpadają.
Bo w koło jest wesoło.
koło. No i wypadłem, elo.
Co już tam. Ogólnie mamy 5 minut nam zostało, chciałem powiedzieć, tego wyzwania.
Rewelacja. O, zakręciłem, ale to wolno auto skręca, jejku.
1.8, dobra, start. Teraz ogólnie są miejsca, gdzie po prostu, no, prawdopodobnie 1.8 mnie woda po prostu dogoni.
Ściemnia. Na pewno.
Potwierdzam.
Chyba żeby się jak Ren, czyli na ten, pod górkę.
No, bo na 1.5 jak robiłem i dojechałem i jestem na razie zwycięzcą, bo jestem jedyną osobą, która dojechała.
Paweł, nieprawda.
Dojechać to cię możemy po odcinku.
No jak nie? To się nagrywa, typie jeden!
My cię dojeżdżamy codziennie i co jakby i taki cwaniak nie jesteś wcześniej, tak?
No i co? I rekord? I rekord masz, czy co?
Tak, tak.
Później płaczę między odcinkami, panowie, nie wyzywajcie mnie tak, podajcie spokój, co?
Dobra, jest dobrze.
Nie
<laughs>
Tak było,
róbcie tak.
Co?
potwierdzam.
Skie dołączył się, zrobiła pato streamerka się zrobiła i zobacz.
Wszystko potwierdzam.
<laughs>
Dobra, jadymy. Ej, bo ja zaraz kogoś tam dogonię chyba.
Aj, trzeba zakręty ścinać po prostu.
Kto tam jedzie przede mną?
Nie powiem ci, kto jedzie.
Ajajajajajaj.
Dobra, jedziemy. Nie, dziury jakieś, dziury jakieś.
Dobrze tam, całuj barierkę.
Naprawa, jedź. Go, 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 go.
Ten, co się naprawia.
No stary, muszę się naprawić, bo inaczej wiesz...
Oszust, oszust.
Jak mi kółko po prostu wypada, to co ja ci poradzę? O stary.
<laughs> Teraz kółko,
Musisz szybko wychodzić, szybko montujesz za to koło.
Stary, dawaj, jedź, jedź. Drugi raz się musiałem naprawić.
później biodro mi wypadło.
Ciś, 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 ciś.
O nie, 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 depnij, depnij, bo ta droga tutaj jest dzika.
O stary, najgorzej, bo to jest płaska droga teraz.
O Jezus Maria.
No i się utopiłem.
Nie no, dojeżdżam do takiego samego momentu.
O, domek jest. Dzień dobry, domek, witam serdecznie.
O rany. Dobra, czyli czekaj, miałem 1.8, no to w takim bądź razie chyba najbardziej rozsądnie będzie teraz zmniejszyć do 1.6 spróbować, albo 1.7.
Domek ogarnięty. Reset. F8. I w końcu znowu oszukiwać? Tak właśnie myślałem.
Nikt nie oszukuje, to wy oszukujecie.
Tak właśnie myślałem. Na przełaj latają.
Dobra, w takim bądź razie
Ja nigdy nie oszukuję.
Gdzie to jest?
Droga to droga.
1,5 to zrobiłem, to 1,16
Podążaj właśnie tymi ścieżkami.
O, tutaj gdzieś było.
zrobię. Cyk.
1.6 mówisz, robisz?
Czyli no 1,6, bo to o 0,1 więcej, bo
No kurde,
no momentami
Dobra, F7.
głupia sosna.
po prostu mnie ten blokowało tam na 1,5 prawie, wiesz?
Ins.
Także
Czego się na mnie respisz?
Bo sosna.
co wy tam robicie?
Dobra.
Jakby co, ja mam 3 miejsca z tyłu na kanapie, wiesz?
Spróbujmy 1,
Chłopco na światłach włączonych jeździ.
1, 3, 4. Bo jest obowiązek w Polsce.
Jeden. No to nie jest Polsza, albo w sumie to mogą być Bieszczady, ci powiem, nie?
<laughs>
Tak naprawdę.
To jest Sosnowiec na pewno.
Tak naprawdę to nie.
Tak zwane wysokie Bieszczady.
To jest...
Bo widać morze, więc Sosnowiec.
Są Gliwice. Są Gliwice, kurde.
O.
Kurde.
Gliwice.
<laughs>
Dobra.
O, najgorzej, woda mnie goni, panowie.
No cholera, ładnie jedzie.
Ach, dobra, wyhamowałem i teraz dwójka wrzucasz i 1000 obrotów.
O kurczę. Nie, nie, nie. Zapomniałem, że tu zakręt jest.
Dobra, idziemy.
<laughs> Chłopie, 10.
No ciś.
raz tam jedziesz i zapominasz, że masz zakręt?
Mam za wolne auto, mam za wolne...
Wiem, no bo zagadujecie mnie ciągle, a te fotele, ta kanapa mi się
Nieprawda.
Nie, nie zagadujemy,
trzęsie cały czas normalnie.
Proszę nas w to nie mieszać w ogóle, to są
po prostu.
No.
twoje sprawy.
Po prostu za bardzo drzemy mordę.
Dawaj, jedź. Co?
<laughs>
To jest ty i twoja psychoza po prostu, rozdwojenie jaźni masz.
O, do Rena mówisz?
Do was ogólnie.
Nie.
Do waszej czwórki.
A ogólnie tak, dobra.
<laughs> Do waszej czwórki mówię.
No mówi do Berberta.
<laughs> Do naszej czwórki. Dobrze.
<laughs>
<laughs>
Myślę, że Berbert nie będzie pocieszony tym faktem.
Co, Bartbert?
<laughs> Dlaczego go obrażasz, bo aż w poślizg wpadłem, no.
Barber?
Kurczę, ja też wpadłem, mnie zagadałeś, chłopie. Jedź, wrzucaj jedynkę, jedziesz, chłopie, tym.
Ty ta woda nie może poczekać, aż wyjdę z poślizgu.
No właśnie, ja nie wiem. Ten Bartbert w ogóle nie wykorzystuje tego.
O, ja się pytam, gdzie jest Barbert?
Chyba Barber.
On pewnie tutaj...
<laughs> Barber.
No, on nie ma BeamNG Drive'a niestety,
Barber gdzie jest?
<laughs>
ale jakby miał, to pewnie by chętnie z nami zagrał. Więc może ktoś się zdecyduje z widzów, że mu kupi, nie wiem.
A kupcie mu, kurde, a nie.
Albo weźcie mu napiszcie, Berbert dołącz do chłopaków, bo jest lipa w ogóle, stypa jest taka straszna, z Pawłem jeździć.
No. No. Oni nie potrafią grać w ogóle.
Nie, no nie mogę tej gry.
Przydałaby się świeża krew.
Nie mogę tej gry.
Skie nie potrafi w ogóle grać. Co?
Co? Ty szanuj twarz, tak?
<laughs>
Jakby...
Szanuj twarz, bo jedną masz.
<laughs> Bo jedną masz, tak? I kurde, to cię moi psychofani dojadą i się dziwisz.
Dobra, szybka naprawa, cyk i jazda.
<laughs>
2 tygodnie cię nie ma, nie?
Ja przez chwilę jechałem z
Poziom?
<laughs>
zepsutym kołem, ale się bałem, że po prostu utonę, nie?
2 tygodnie i cię nie ma, stary. Jakby ty uważaj sobie, co mówisz.
Co?
<laughs>
Nawet ci Karolina nie pomoże.
Ja nawet nie jestem w stanie się skupić, o czym wy mówicie, nie?
Nie mogę.
<laughs>
Czwarty raz zaliczam sosnę, już nie mogę tego.
Sąsiad...
Tą samą sosnę?
Dobrze, że nie ten, to pole jakąś.
Tak. Nie mam psychy, ale tu jest jakiś skrót.
Nie masz psychy do sosny?
Go, go, go.
Ewidentnie.
Masakra. Ja w ogóle też ciężko was słuchać, naprawdę.
<laughs>
<laughs>
Raz, że takie głupoty gadacie.
Ciężko nas słuchać.
Ciebie ciężko słuchać, kurde.
Ty weź, stary, siebie posłuchaj.
Takie głupoty gadacie. Ale sąsiad jeszcze w ogóle tutaj robi remont po prostu i wierci. Ale to na pewno nie o to chodzi. To nie o to chodzi, wiesz?
Ty specjalnie sobie w tle pewnie włączyłeś wiercenie sąsiada, masz taki w ogóle MP3 wiercenie sąsiada i jedzie z tematem.
A, chłopcu,
No i utonąłem.
No i...
Stary na 1.6. Po tym tunelu nie da się. Po tym tunelu jest lipa.
Bo ty nie potrafisz oszukiwać tych Ren.
Stary. Ej, minął czas antenowy.
Nieprawda!
Jestem zwycięzcą, pięknie, moi drodzy.
nie jesteś, ja nadal jadę.
Ale ja też tam dojechałem do góry, więc jakby proszę
Nie, nie.
Ja
Ale
cię.
dojechałem dwa razy.
na 1.5 dojechałem, a wy nie dojechaliście na
Nieprawda!
Ja dojechałem na
takich wysokich.
W postprodukcji
1,69.
Więc ja w tym momencie,
będzie 4,4 i się zdziwisz.
ja się tu wbijam w takim gdzieś na prom i jadę na wakacje,
Nie mogę.
Tunel.
wygrałem.
Ta jedź, no nie wracaj, nie wracaj.
Także tym symbolicznym akcentem kończymy.
Najlepiej nie wracaj.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.
Napiszcie hashtag nie wracaj.
Pa!
Hashtag nie wracaj.
Co?
Hashtag nie wracaj.
Orzesz ty.
Hashtag arest Paweł.
Ja tu jeszcze jadę, ja się nie poddaję w ogóle. Ja nie kończę odcinka, dopóki nie dojadę.
Ja, tak, to jest...
Nie ma tutaj cięcie,
Nie
Ja myślę, że to
cięcie.
ma cięć.
jest już post-production tutaj.
Nie ma. U
Po napisach, scena po napisach jeszcze tak, właśnie tak.
mnie jakieś CGI smoki latają, kurde, wieloryby, jednorożce, to jest wszystko, stary.
W dobrych filmach jest nawet scena po napisach, więc tak. To nas dojazdu jest scena po napisach.
<laughs> W tych najlepszych tylko jest, nie? W tych najlepszych.
Dobry film.
W tych najlepszych
Ludzie,
Nie wiem, jakie filmy
jest.
którzy wchodzą do kina na scenę po napisach.
oglądasz, nie, ale okej.
Ja tu jestem na końcu ja dojadę.
Na pewno nie twoje. Ha, bang, bang i to moi ma.
Ja cię.
<laughs> Wcale nie mam takich samych.
Dojadę jeszcze kawałeczek.
<laughs>
Już prawie na górze jestem, sekunda, już kończę to. Wytrzymajcie. Halo, panowie, nie róbcie mi tego, nie wyzywajcie ich. Dojadę tam!
Kto cię wyzywa?
Paweł chciał pewnie. Jestem przekonany, chciał rzucić swoim magicznym hasłem, które by mi zbanowało odcinek.
Nie, no to Ren takie rzeczy robi
Jakie?
A tylko Ren, okej, spoko.
tylko.
A to potem wam powiem, bo jeszcze jadę.
<laughs> A ci nagrywasz jeszcze. To może ja rzucę, co? I <laughs> trzeba będzie ciąć to.
Nie no, idę popływać, idę popływać.
Ostatnia prosta, panowie, ostatnia prosta. Tam u góry jest domek gdzieś.
Ty, to już dawno po odcinku jest, co ty tam?
Nieprawda, chyba u ciebie. Mój jeszcze trwa. Mówiłem 1,5 godziny.
No.
Dobra, rozbiłem się, także dzięki serdecznie za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Półtorej godziny. Trzymajcie